Cześć, imię Emila, czyli Ela, Domi i Aga. Gra w grę.
Jaka to jest gra?
Tutu i tutu.
Kółka i spółka.
Tuka.
Co w środku pudełka jest?
To jest róży.
Dalej.
Instrukcja.
To jest budu.
Jest plansza na punkty.
Braty budu. To jest czarny.
Dalej.
Karty.
To jest koty.
Pionki.
Dalej.
To jest budu.
Dalej.
Klite górale.
Wysypujemy figury.
Jedziemy.
Dalej.
Obrazy i tak. To dumne.
I musimy ułożyć taką samą figurę.
O, no, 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 no.
Kto pierwszy, ten łapie medal z numerem 1. I dostaje 4 punkty,
Ela.
Ela ma wiele budu.
No to ma.
a druga osoba dostaje 3.
Ja będę
I zmieniamy kartę.
Mówię kartę. Ona kartę.
I start.
Nie.
Nie, zadoli.
Nie.
Kudera budowali.
Ela po raz kolejny 4 punkty, a ty masz 3.
Ja masę. Ja Asia.
Teraz będzie grała Dagna. Dagna układa figury na karcie.
Stop. Asia ładnie. Asia ma budowali.
I dajemy Dagnie 4 punkty i zmieniamy kartę.
Mini kartę Asia. Ja Asia.
Koło. Ko.
Liże. Asia budowali.
Dalej.
Cześć! Domi!
Cześć.